Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani. Dzisiejsze słowo to Łukasz 16 rozdział, wiersze 9-15, a zdanie, które wybrałem, czy te kilka słów do porównania w przekładach, które przecież dobrze już znamy, jakim jest Biblia Tysiąclecia, Piąte Wydanie i Biblia Pierwszego Kościoła, to słuchali tego wszystkiego, chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego, to Biblia. Tysiąclecia pierwszego kościoła słuchali tego faryzeusze, którzy lubią pieniądze. I tutaj czasem spotykam się z takimi komentarzami, że faworyzuję Biblię pierwszego kościoła. No, tak jak już to wielokrotnie tłumaczyłem, nie do końca tak jest, po prostu ona pozwala nam na pewne wprowadzenie w modlitwę, bo. Wskazuje nam inny kontekst, ale dzisiaj chciałbym dać pierwszeństwo Biblii tysiąclecia, gdyż ona bardziej pokazuje problem chciwi na grosz, a nie faryzeusze, którzy lubią pieniądze. No bo kto nie lubi pieniążków? Umówmy się, że każdemu się przydadzą i każdy w jakimś sensie je lubi, ale... Chciwi pokazuje sedno problemu. Nie chodzi o to, czy ktoś lubi pieniądze, czy nie, czy je ma, czy nie ma, tylko chodzi o to, czy jest chciwy na pieniądze. A to jest zasadnicza różnica. Problemem jest chciwość, która toczy serce, która niszczy serce. Panie, niech to słowo broni nas przed chciwością, niech nas leczy z chciwości, niech z tej choroby, która jest jak zaraza, która toczy niejednokrotnie serca ludzkie, niech z tej choroby nas uzdrawia to słowo i prowadzi. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.